Dzień dobry, dzień dobry, moje drogie. Słuchajcie, zaczynamy nowego vloga, mamy środę. E, ja jestem bez makijażu, bo jadę dzisiaj na makijaż. Nie wiem, czy ja Wam tutaj o tym wspominałam. Em, Kinga to jest dziewczyna, którą jejku, lata temu szkoliłam z makijażu, jak jeszcze robiłam, wiecie co, szkolenia dla, szkolenia makijażowe między innymi dla Glazel. E, I ona otworzyła już dłuższą chwilę, działa właśnie w branży makijażowej, robi też rzęski, nie rzęski, no laminacje i brwi, hennę i tak dalej. E, I ostatnio tak się zgadałyśmy, że chciałaby sobie właśnie też poszerzyć portfolio i chciałaby sobie mnie wymalować. To sobie pomyślałam, no dobra, zawsze to fajna, wiecie, alternatywa. E, jeżeli chodzi o mm, taki makijaż, że ktoś mnie malował, e, to pierwszy raz, Jezus, to było lata temu, jak ja jeszcze, słuchajcie, makijażem się nie zajmowałam. E, malowała mnie też taka jedna dziewczyna, a później już po tym wtedy makijażu ja się zabrałam za makijaż i tylko ja. Nikt nigdy mnie jeszcze, słuchajcie, nie malował. E, tak bardziej profesjonalnie od momentu, kiedy ja się zajęłam właśnie makijażem. Więc e, no co, no jestem bardzo ciekawa, co to ciekawego będzie, ale powiem Wam, że taki dzisiaj dzień akurat dzisiaj wypadło, że jest po prostu patelnia. Ja zasunięte mam tutaj rolety, takie fajne, e, mam w ogóle dziewczyny rolety, które odbijają słońce e, i nie dostaje się światło słoneczne i nie grzeje do środka. E, naprawdę takie jakby trochę chłodzące. No i dzisiaj mam roletę tu zamkniętą. Wcześniej chcę sobie jechać, słuchajcie, do Sinsay, e, zwrócić ciuszki, które wożę, słuchajcie, w aucie. Jezus, w aucie je wożę, muszę je zwrócić. E, sprzedałam jeszcze znowu kilka rzeczy z butiku, więc jadę też wcześniej wysłać do paczkomatu, e, ale brwi sobie zrobię. Brwi sobie muszę zrobić, dziewczyny, bo e, bez brwi to tak słabo, także troszeczkę. Trochę sobie je podkreślę. Zobaczcie, nawet nie mam, dziewczyny, rzęs. Łyso się czuję, naprawdę łyso się czuję. E, opalałam się w końcu wczoraj samoopalaczem, bo byłam mm, na tej depilacji. Słuchajcie, motorem sobie pojechałam sama pierwszy raz, bo tak to zazwyczaj, to znaczy sama, sama pierwszy raz, sama pierwszy raz jako sama, że jechałam, a nie jechałam z moim e, mężem. Więc fajnie było, fajnie było, ale dzisiaj to jest naprawdę patelnia, także jak Antośka wróci e, pewnie z przedszkola z Leną ze szkoły, to pewnie wskoczą kurczę do basenu, bo już obiecywaliśmy im, obiecywaliśmy, ale powiem Wam, że woda była taka na dwa razy, kurde, ostatnio, bo te dni takie były e, na dwa razy. Także w końcu, w końcu się ucieszą. E, I tak.
Także o, skóra jak jest opalona, nawet wczoraj rozmawiałam właśnie z tą dziewczyną, która mi robi depilację, że latem ona się w ogóle uwielbia. Tak zgadałyśmy się i mówi, że uwielbia się opalać i tak dalej. Ja mówię, że się nienawidzę opalać, tym bardziej, że się, słuchajcie, na czerwono opalam, więc u mnie wchodzi tylko i wyłącznie w grę właśnie samoopalacz. No i tak doszłyśmy do takiego wniosku, że jak jest skóra opalona, muśnięta słońcem, to naprawdę wygląda inaczej i dużo ładniej. Muszę sobie przedziałek zrobić. No więc e, od razu lepiej się czuję. Nawet ja się bez makijażu dobrze czuję, muszę Wam powiedzieć, tylko właśnie no, e, żebym była opalona. No dobra, także e, porobiłam to, co miałam porobić, posprzątałam, poodkurzałam, e, zrobiłam pranie. E, dzisiaj też mi przyjdzie, e, przyjdą mi nowości do sklepu. Nie wiem, słuchajcie, pokażę Wam stylówkę. Później Wam pokażę właśnie stylówkę, którą sobie dzisiaj ubieram, bo zak- zakładam sobie takie luźne e, spodnie panterkowe z butiku naszego. E, wyprzedane już, ale domówiłam i jeszcze będą, jakby któreś się spodobały, to możecie poczekać. Dobra, e, ja sobie robię brewki i będę się powoli zbierać. Dziewczyny, i tak właśnie wygląda moja stylóweczka. Proszę bardzo, to są właśnie te spodnie e, luźne, takie panterkowe i powiem Wam, że one mi się sprawdzają po prostu świetnie. Jest tak fajny, przewiewny materiał, leciutki, nic tutaj też się nie mnie i do tego założyłam sobie właśnie e, taką bluzeczkę naszą minimal. Ona jest taka bardzo, bardzo minimalistyczna. Tutaj ma tylko taki, e, taką, no taki wyraz minimal. Jestem bez makijażu i czuję się, powiem Wam, tak zupełnie inaczej, bo stylówka jest naprawdę bardzo fajna. Do tego założyłam sobie klapeczki. Dziewczyny, ja Wam przypominam, że na stronie Stili macie mój kod rabatowy na minus dziesięć procent, jak jesteście aktualnie na etapie szukania jakichś fajnych bucików letnich, sandałków i tak dalej, to Wam bardzo serdecznie polecam, bo oprócz tego, że za grosze kupicie tam buciki, to jeszcze macie minus dziesięć procent ode mnie. No i taka, e, taką właśnie stylówkę, to są dziewczyny o takie bluzeczki, więc bez problemu wkaszecie je w spodnie, bez problemu możecie założyć do kolarek. Jakby któraś była zainteresowana, to te bluzeczki u nas są za sześćdziesiąt złotych, to jest bawełna, bardzo fajna, to jest pięć procent elastanu, przez co one są bardzo fajne, takie niesamowicie komfortowe. Za sześćdziesiąt złotych jest ta beżowa i mam jeszcze uzupełnione pistacjowe. Także tak moja stylóweczka dzisiaj wygląda. Słuchajcie, biorę torebkę. O, tą. Proszę bardzo. I jedziemy. I jestem bardzo... O, schyliłam się. I, jest, i jestem bardzo ciekawa, Ech, jak ten makijaż dzisiaj będzie wyglądał, aczkolwiek zastanawiam się, czy nie założyć sobie jakiegoś topu, wiecie, żeby tutaj e, ładnie mi Kinga dekolt rozświetliła. Chyba tak zrobię, ale e, takie zestawienie Wam bardzo serdecznie polecam. No muszę <laughs> Wam powiedzieć, że dobrze, że jest sprawna klima, bo naprawdę to bym chyba nie dała rady. Takie ciepło. E, także przebrałam tą koszulkę. Dzisiaj się nie nadaje, słuchajcie, tak mocno zabudowana koszulka, jeszcze tym bardziej, że ja, dziewczyny, jadę na ten makijaż. Ale jestem bardzo ciekawa, co z tego będzie. Zrobiłam sobie tylko te brewki, zakładam, słuchajcie, okulary i jadę w międzyczasie oczywiście wysłać e, paczuszki. Także nagram Wam, zapytam się oczywiście Kingi, czy mogę coś nagrać, czy wyraża zgodę e, właśnie na publikację. No i czekajcie, muszę sobie to przestawić. O tu. E, czy wyraża zgodę na publikację, to myślę, że coś nagram. Także dobra, zapuszczam muzyczkę, jakąś fajne, fajne nuty e, i jedziemy. Dajcie mi znać, tego vloga zobaczycie w czwartek, podejrzewam. E, także dajcie mi znać, czy dzisiaj, czy w środę właśnie opalałyście się, co robiłyście w taką, no, pogodę dosyć konkretną.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know.
Ja jestem już w domu, słuchajcie, makijaż wygląda w ten oto sposób. Powiem Wam, że oko mi się bardzo podoba. Oko jest takie, ten kolor, to połączenie jest naprawdę e, świetne. Natomiast, tak jak mówiłam nawet Kindze, e, to są zupełnie e, inne konturowanie niż ja mam. Bronzer mam tak wyżej niż ja nakładam. E, fajne, ciekawe doświadczenie, jeżeli e, właśnie zajmujecie się makijażem, iść do innej makijażystki i zobaczyć, jak wyglądacie. Ale słuchajcie, jest teraz taki upał, że sorry, ale ja się idę wykąpać i zmyć makijaż, bo nie wytrzymam. E, troszeczkę jest dla mnie za dużo wszystkiego, ale całość, powiem Wam, że jak na taki makijaż fotograficzny też e, i na jakąś imprezę naprawdę jest super, tylko że nie na ten upał. A dzisiaj akurat jest taki kulminacyjny e, moment tego upału.
No i brwi e, totalnie nie w moim stylu i kształcie, jeżeli chodzi o malowanie brwi, ale to też nawet Kindze mówiłam, także to nie jest, to jest, słuchajcie, żadna tajemnica. E, ja lubię bardziej wyrysowane brwi, dlatego ach, oko mi się podoba ten kolory. Te kolory są naprawdę super, dziewczyny. Także idę sobie pod prysznic, bo się nie nadaje na taką pogodę, powiem Wam. Zupełnie inny kształt oka jest wycieniowany tak właśnie do góry. Czekajcie, może tu Wam pokażę. O, do, do góry jest tak wycieniowane. Troszkę bym tutaj dołożyła tak po swojemu, ale ogólnie jest spoko, ale na tą pogodę dziewczyny zdecydowanie za bardzo. No, a my tymczasem sezon basenowy otwarty. Pierwszy raz dzisiaj. A basen już dwa tygodnie tu stoi z wodą. Fajna woda?
Tak!
No to super. Dzień dobry, dzień dobry w czwartek i znowu vlog, no dwudniowy, także nie jest źle. Ale wczoraj, słuchajcie, to troszeczkę poległam, tak, no takie, takie apogeum, jeśli, by, jeśli chodzi, dziewczyny, o e, ten temperaturę. Naprawdę nie spodziewałam się, że będzie aż taki upał. Także po południu Antosia pierwsze wodowanie w basenie. No i co? I wiecie, co się stało? Ospa. Mamy ospę w domu. Powiem Wam szczerze, że e, Tola. <laughs> Powiem Wam szczerze. E, co? Mm, e, od dwóch miesięcy chyba u nas w przedszkolu e, krąży ospa i tak miałam nadzieję, że złapie, że złapie. No i w końcu złapała, ale dobrze, im wcześniej, tym lepiej. E, Lenka pamiętam, że miała, nie wiem, chyba taki przełom siedem osiem lat. Także dzisiaj byłam z rana z Antosią u lekarza, później dziewczyny masa towaru do sfotografowania, przerobienia zdjęć. I dzisiaj mamy transmisję. Pokażę Wam, jako, jaka fajnie, fajna do mnie paczuszka przyszła. Tutti Frutti, czyli pielęgnacja taka letnia. I będziemy kończyć tego vloga. Idziesz tu? Przywitać się? <laughs> Mała Tosia. Tosia śmieje się, że już ma wakacje, nie? Co? Bo wychodzą krosteczki, nie? To nic, przejdzie raz, dwa, nie? Dobra, pokażę Wam tą paczuszkę, która do mnie przyszła i będziemy kończyć dzisiaj tego vloga. Idziemy troszeczkę sobie usiąść na ogród, co? Na huśtawkę. A później będzie live.
Tak. Taka fajna, taka fajna paczuszka do mnie przyszła.
A mi podoba
Taka totalnie letnia. E, arbuz party.
mi się podoba to i mi się podoba to, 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 to.
Mleczko do kąpieli. Które? Arbuzowe?
<laughs>
O, arbuzowe. Możemy dzisiaj się kąpać w tym, ej. Arbuzowe albo pomarańczowe.
Ładne to. Arbuz jako numer.
E, także, a to jest olejek do kąpieli pod prysznic.
A to?
Fajny. A to jest mleczko do kąpieli. I tutaj mamy masło i peeling.
Mlecz. To jest mleczko do picia.
Nie do picia.
I mleczko do picia.
No, fajne. Ja lubię te kosmetyki. Swego czasu używałam peelingi z tej marki i powiem Wam, że fajnie mi się sprawdzały.
Mm.
Także taka paczuszka wiosenna, letnia już na dobrą sprawę do mnie przyszła.
Letnia lato.
E, będę sobie testować.